Dziś chcę Wam opowiedzieć o czymś, co wydaje się być bardzo proste, nawet wręcz powiedziałabym banalne, a jednocześnie zmienia życie dzieci, młodzieży i studentów bardziej niż jakakolwiek metoda wychowawcza, czyli o uczeniu dzieci rozpoznawania i regulowania emocji. O tym, jak to bezpośrednio buduje odporność psychiczną. Po pierwsze, emocje to nie fanaberia, to system sterowania mózgu. Czyli każda emocja pojawia się pierwsza, zanim dziecko w ogóle jeszcze pomyśli, zanim dziecko zareaguje. I proste pytanie, powiedz mi, co czujesz, robi ogromną różnicę. Dlaczego? Bo nazwanie emocji aktywuje korę przedczołową, czyli nasze centrum myślenia i regulacji. I badania pokazują, że samo nazwanie emocji obniża jej intensywność nawet o połowę. Dlaczego to działa? Bo relacja buduje regulację. Nawet w tej bajce w głowie się nie mieści. Ta mała bohaterka, ona nie potrzebowała idealnego świata. Ona potrzebowała rodzica obecnego emocjonalnie, ponieważ dziecko nie potrafi samo się wyregulować. Ono potrzebuje dorosłego, który powie: widzę cię, widzę, że widzę, co przeżywasz. O, może tak, widzę, co przeżywasz, tak? I w ten sposób tworzy się most między emocjami a myśleniem. Czyli na początku dziecko reguluje się dzięki dorosłemu. Dopiero później zaczyna regulować się samo. I to jest właśnie fundament odporności psychicznej. Uspokój się i nasze obietnice uczą mechanizmu tłumienia emocji. Czyli kiedy mówimy do dziecka uspokój się, to to dziecko z doświadczenia wie, o co nam chodzi. Czyli ma przestać płakać, ma przestać krzyczeć na przykład, tak? Bo to dla nas jest niewygodne. Czyli na zewnątrz jest cisza, ale w środku dalej u tego dziecka jest burza emocji. Czyli dziecko nie uczy się wtedy regulacji, ono uczy się tłumienia. I tu pojawia się też taki kolejny nasz mechanizm, bardzo często nieuświadomiony. Obiecywanie czegoś w zamian za wyciszenie emocji. Czyli na przykład mówimy: nie płacz, to kupię ci zabawkę, albo przestań się złościć, pójdziemy do kina. Tak? I na zewnątrz dziecko robi to, czego my oczekujemy, ale w środku ta emocja zostaje. A mózg uczy się, emocja równa się narzędzie do uzyskania czegoś. Tak? Czyli zamiast uczyć dziecko przeżywania i zrozumienia emocji, uczymy je tłumienia. A tłumiona emocja nie znika. Ona wraca, wraca w zachowaniu, na przykład w agresji, w wycofaniu, bardzo często w perfekcjonizmie, w psychosomatyce, w wybuchach złości, w trudnościach w relacjach. Tak? Jakie inne mogą pojawić się w przyszłości konsekwencje?
Zależność od nagród, trudność w regulacji swoich emocji, wybuchy złości, tak? Wycofanie w trudnych sytuacjach albo nawet wycofanie z trudnych sytuacji. Problemy w relacjach. Bardzo ważne to to, że mogą pojawić się trudności w dorosłości z wyrażaniem własnych potrzeb i stawianiem granic. Obietnica sama w sobie nie jest zła, ale pod warunkiem, że jest wspierająca. Czyli jest konkretna, nie wy... jest konkretna, wynika z planu, a nie z emocji dziecka, nie służy do ich wyciszania, tak? Czyli nie służy do wyciszania emocji dziecka. No i przede wszystkim jest możliwa do spełnienia przez rodzica. Taka obietnica buduje bezpieczeństwo, buduje przewidywalność, strukturę, tak? Zamiast tłumić te emocje i zaburzać odporność psychiczną. Zamiast uspokój się, reguluj przez relacje. Czyli prosta zmiana daje bardzo wielkie różnice. Widzę, że jesteś zły. Jestem tu z tobą. Albo na przykład, to normalne, że tak czujesz. Wtedy mózg dziecka dostaje sygnał, jestem bezpieczny, tak? A bezpieczeństwo pozwala emocji opaść. I to jest prawdziwe uspokojenie. Od wewnątrz, a nie na zewnątrz, a nie od zewnątrz, może w ten sposób. Czyli prawdziwe uspokojenie jest od wewnątrz, a nie od zewnątrz. Dlaczego to przekłada się na relacje rówieśnicze? Dlatego, że dzieci, które potrafią nazwać, co czują, potrafią powiedzieć, czego potrzebują i potrafią regulować swoje napięcie, hmm, nie muszą bić, nie muszą wyśmiewać, nie muszą obrażać, nie muszą manipulować, nie muszą uciekać od trudnych sytuacji, ponieważ umiejętności emocjonalne zmniejszają przemoc rówieśniczą nawet o czterdzieści do sześćdziesięciu procent. Czyli poziom trudnych zachowań spada o połowę. A dzieci, które rozumieją swoje emocje, łatwiej rozwiązują kon- konflikty, szybciej proszą o pomoc. Rzadziej wchodzą w ogóle w rolę ofiary albo właśnie tego agresora. Tak? Budują takie stabilniejsze przyjaźnie. A młodzież i studenci? Bardzo podobnie, nawet tak samo, tylko konsekwencje większe, bo brak regulacji emocji oznacza prokrastynację, bo oznacza uzależnienie, oznacza toksyczne relacje, oznacza wstyd przed proszeniem o pomoc, lęki społeczne, rywalizacji zamiast współpracy, trudności w stawianiu granic. Umiejętność regulacji emocji, odporność na stres, realistyczna samoocena, zdrowe związki, zdolność do współpracy, wytrwałość w celach. A wszystko zaczyna się w dzieciństwie od prostego pytania. Co czujesz?
Dlaczego tak proste rzeczy dają tak wielkie efekty? Ponieważ mózg kocha powtarzanie małych rzeczy codziennie. Czyli widzę, że ci jest trudno, to minie, jestem tu. Albo nazwijmy to uczucie tak. I jeden procent dziennie, a po latach daje potężną odporność. Dokładnie tak jak w filmie. Małe chwile budowały całe wnętrze tej bohaterki. Co możesz zrobić jako rodzic już nawet od dziś albo od jutra? Nazywaj emocje. Czyli wygląda na to, że jesteś smutny, zła, tam zmęczona na przykład, tak? Waliduj emocje, czyli masz prawo tak czuć. To jest naturalne. I trzecie, sama bądź regulacją, zanim zaczniesz wymagać tej regulacji. Tak? Czyli na przykład przejdźmy to razem. Jestem z tobą. Tak? I to nie jest metoda wychowawcza, to jest fundament dla mózgu. W głowie się nie mieści, to powiedziałabym, że to nie jest bajka. <laughs> To jest neurobiologia. Każda emocja jest ważna. Każda mówi coś o dziecku. I rodzic ma wpływ, czy dziecko nauczy się ją rozumieć, czy będzie chować pod dywan. Odporność psychiczna nie zaczyna się od siły. Ona zaczyna się od prawdy. Czuję to i mogę sobie z tym poradzić.